O kopaniu leecha z bagien. Dzisiaj mamy odcinek 96. 11 dni temu był ostatni ten 95 odcinek, dziś mamy 96. Także była przerwa. W tamtym tygodniu niestety nie udało się tego nagrać. Nagrywamy to dzisiaj, mamy 23, jest niedziela, jest godzina 16:47. I to tutaj możemy sobie leech zapisać. Leech 16. 16:47 dajmy. I chodźmy do bagna, wykopiemy, może się uda. A, mamy tylko small diamonda. Szkoda. Szkoda, szkoda. Ile to było sekund? Kliknięte. 54, 50 możemy dać. Dobra, zaraz logujemy się na kolejnego harka. Będziemy dalej postarać się skopać tego bagna. Leecha, tylko tu się wylogujemy gdzieś. Gdziekolwiek zobaczmy, jak to wygląda na encyklopedii. Na dzień 23 stycznia o 9000 w encyklopedii, no raczej to nie będzie taka cena na markecie. Na końcu zobaczymy, co z tego będzie. Ile faktycznie jest ta cena, ile ona wynosi. No to można się wylogować w łóżku. Kolejna postać. Mamy tutaj Dead Snake'a niestety. No szkoda, gdzie tu mamy leech? 16:48. 16:48. Dobra, wylogujemy się. Kolejna postać. Nim tamte moby się nie zespiły. F9. Jest, mamy leecha, dobrze. Obramówka na zielono. 16:49. 16:49, dobra. Kolejna postać. Co mamy? Small Diamonda. Szkoda. Small Diamonda. 16:49. Kolejna postać. Musimy zdążyć, nim te stworki się nie zespiły. Nie wiem, czy coś to da. Co mamy? Small Diamonda kolejnego. Dalej jest 16:49. Nie zapisujemy sekund. Poczekamy następnym razem najwyżej. Jest 16:50. Mamy krzyżyki nabite. Dead Snake.
Przepraszam. Tutaj mamy Dead Snake'a, ja sobie tutaj zapiszę godzinę. 16:50 po prostu. Szybko musimy krzyżyki zgubić, żeby się gdzieś wylogować. No i logujemy na mojego maina, zobaczymy, czy tam uda się skopać w tym tygodniu. Przypominam, że to możemy robić co 7 dni, czyli dokładny cooldown musi być co do sekundy. Także kolejny raz dopiero za tydzień, też w niedzielę. Nie można tego zrobić wcześniej, można to zrobić ewentualnie później. Także warto sobie gdzieś tam spisać godzinę kliknięcia na to bagno. Dobra. Ok, logujemy na maina. I tutaj to będziemy mieli. Tyk. Mamy Dead Snake'a, no niestety. Dead Snake'a. I to jest godzina 16:51. Idziemy tego Dead Snake'a, mamy tutaj. Dobra, wyrzucamy, mamy tylko jednego skopanego przedmiota do mounta, który gdzieś tutaj się respi na tych bagnach na Venorze. Zobaczmy, jak to na markecie faktycznie wygląda. Cena na cyklopedii nie jest oszałamiająca, chyba nigdy takiej nie mieliśmy na odcinku. No tutaj jest 9000, ale myślę, że cena będzie troszkę inna na markecie. Zobaczmy depo. To wygląda. Dobra, R3, licz. No 12 tysięcy, no to za 11 999 możemy to sprzedać. Cena się musiała zmienić, bo może tutaj było 9000, coś takiego, albo tutaj, dlatego ta cena spadła. No ale pewnie za tydzień znowu będzie taka normalna, czyli koło tych 10, 11, 12 tysięcy za ten itemek. Także fajnie. Tutaj jeszcze chciałbym Was zaprosić na nową serię odcinków podsumowujących cały tydzień mojej gry. To będziemy nagrywać albo w sobotę, albo w niedzielę. I będziemy sobie podsumowywać, ile w dany dzień zarobiliśmy. Będzie dokładna rozpiska. Poniedziałek była kwota taka, końcowa kwota taka. Co to oznacza? Czyli w poniedziałek, jak się zaloguję do gry, zapiszę sobie na knajcie, ile miałem kasy co do w całą wartość pieniężną. No i na koniec dnia, czy tam kiedy skończę grać w danym dniu, też zapiszę efekt, jaką mam teraz w banku kwotę pieniężną. No i tak samo będzie we wtorek. Zaczynamy od tej, kończymy na tej. Środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela.
No i albo w sobotę, albo w niedzielę będę nagrywał te odcinki podsumowujące. Ogólnie celem będzie zbieranie na Soul Shreddera. Także będziemy właśnie nagrywać te odcinki podsumowujące cały tydzień grania. No i to już nie będę skupywał żadnego harka ani nic, bo ostatnio też wydam 10 milionów na EDK. Już nic nie skupujemy, tylko zbieramy kasę cały czas do tego Soul Shreddera. To sobie możemy nawet na markecie Soul Shredder zobaczyć. To jest 309. No tutaj cena się tego będzie zmieniała w każdych tych odcinkach. No i te odcinki prawdopodobnie będę wrzucał albo w poniedziałki razem z kopaniem licza, albo we wtorek. No zobaczymy, jak to będzie mi się układało. Też wiadomo, nie zawsze, nie co tydzień będę to nagrywać, ale ja będę sobie zawsze pisał, ile było, więc nawet jak w jednym tygodniu nie będzie odcinka, to za 2 tygodnie będzie odcinek po prostu troszkę dłuższy, z większą ilością informacji. Ja to sobie codziennie od poniedziałku, od jutra będę zapisywać. No i myślę, że będzie fajnie. Na ten moment mamy 309 milionów, w sumie 310. Także tutaj sobie tak w zaokrągleniu napisałem 310, mamy 86 KK. No od jutra będę zapisywał tą dokładną kwotę, czyli tutaj całą tą kwotę, ile było, ile będzie, jeśli skończę sobie grać. No wiadomo, tutaj takim najlepszym dniem zarobkowym będzie w niedzielę, gdzie będziemy sprzedawać itemki do tam w Edron, do tego NPC-ka, na Yalahar u Smoka te wszystkie dżemy, no i w Kalin u Rashida będziemy sprzedawać te itemki, także pewnie najprawdopodobniej w niedzielę będzie największy zarobek. No tutaj, bo wiadomo, przez cały tydzień zbieramy te itemki i w niedzielę tylko w jednym dniu sobie to sprzedajemy. Znaczy właśnie tutaj myślę, czy nie sprzedawać tego codziennie. Nie wiem, no jak chcecie, ale czy to ma jakieś taką wielkie znaczenie, kiedy to sprzedam. Jeśli bym się tak chciał co do dnia tutaj rozpisywać, ile faktycznie zarobiliśmy, no nie wiem, dajcie znać, jak chcecie, bo ja też nie wiem, czy wyrobię się z czasem na tyle, żeby to tak wszystko robić, dlatego myślałem, żeby to zawsze w niedzielę sprzedawać wszystkie te itemki, no ale to jak chcecie, no dajcie znać w komentarzu, jak wam będzie lepiej, jak to będzie lepiej wyglądało, o, że tak powiem. No i w sumie byłoby na tyle. W niedzielę to byśmy sprzedawali, to byśmy cały tydzień to rozpisywali. No i też osobny odcinek o tym będzie, nie będzie to razem z kopaniem licza, tylko właśnie osobno to będę nagrywać. Jeśli ktoś by chciał wspomóc mnie w jakiś tam sposób pieniężny, żebym dozbierał do tego Soul Shreddera, bo ja to sobie dozbieram sam, będzie to dość długo, ale uda mi się to zrobić, bo skoro mam 86 kk, to i będę miał 300. Także to nie jest problem, ale jakby ktoś chciał tam coś dać od siebie, no to ja w tych odcinkach będę za każdym razem, znaczy tam w danym tygodniu wspominał, że o, od ciebie dostałem tyle, tu od tego gracza dostałem tyle, na takiej zasadzie.
Więc myślę, że będzie fajnie. Także zapraszam Was na te odcinki. Ja sobie od jutra zacznę zapisywać. I potem będziemy nagrywać w miarę moich możliwości te odcinki podsumowujące całą grę. A wy jeszcze tylko mi dajcie znać, czy jak chcecie, żebym te itemki sprzedawał codziennie, czy może być jednak w niedzielę. Wiadomo, tutaj też będzie taki okres czasu, że w jeden tydzień będzie trochę mniej kasy, w drugi trochę więcej, bo tutaj jest sprawa taka, że albo będę chodził na Warzone cały tydzień, albo nie. Jest taki okres czasu, że związany z moją pracą, że nie dam rady być o 19:30 w domu, więc no po prostu cały tydzień będzie troszkę inny niż pozostałe. Będzie się różnić tym, nie wiem, milionem może, bo przez cały tydzień chyba z milion wyciągamy na Warzonach, więc no niestety będzie ta różnica, ale to jest tylko jeden tydzień w przeciągu całego tygodnia. Znaczy no powiedzmy, jeden tydzień jest taki, drugi taki, ale no raz na te 3 tygodnie nie będę mógł być na Warzonach, bo po prostu jest praca moja. Więc tutaj no będzie to widać. Ja też będę mniej więcej wspominał, co w danym dniu zrobiłem i na czym to zarobiłem, byście mniej więcej wiedzieli nie tylko kwotę, ale co takiego zrobiłem, że tyle mam. Tak, dla uszczegółowienia tego. Także dzięki za oglądanie tego odcinka o kopaniu licza. Na kolejne postaram się nagrać za tydzień w niedzielę, bo taki mamy cooldown. A te odcinki podsumowujące cały tydzień grania, zbranie na Soul Shredera będziemy sobie też albo w sobotę, albo w niedzielę nagrywać. Jeśli na przykład w sobotę będę nagrywać, a za tydzień będzie to odcinek w niedzielę, no to wiadomo, te statystyki będą od tego do tego dnia. Jeśli na przykład w jeden dzień zrobię w niedzielę, albo tak, no to wiecie, no wszystko to się będzie zgrywało. Każdy dzień będzie zapisywany, więc nie ma się co bać, że coś zgubię. Także do zobaczenia w tej nowej serii Zbranie na Soul Shredera. Do zobaczenia, papa.